Cześć wszystkim. Ja jestem Julek.
Ja jestem Maciek.
Przez ostatnie miesiące przeżyliśmy nie lada przygodę. Mianowicie mieliśmy okazję prowadzić warsztaty z freestylu i poznaliśmy tam wspaniałych ludzi.
Siema, ja jestem Conie.
Siema, jestem Kuba.
Siema, jestem Michał.
Siemano, moja ksywa to Nester.
Siemano, ja jestem Bercik.
Mieliśmy grupę utalentowanych naprawdę ludzi, z których każdy wyróżniał się czymś w jakimś tam oryginalnym stylu, w jakiś oryginalny sposób. Każdy coś wniósł. Myślę, że tak naprawdę każdy z nas się czegoś nauczył wspólnie, w jakiś tam sposób ubogacaliśmy się przez ten cały okres.
Się wiele nauczyłem. Umiem teraz mówić słowa do bitu.
Umiałeś przecież.
To umiem bardziej, bo fajnie teraz zamiast trójek plus na tym to łapuję czwórki, więc spoko.
Zajęcia dały mi bardzo dużo, ponieważ w ogóle zapoznałem się z freestylem, pomimo tego, że robię muzykę jak dużo tutaj ludzi, to po prostu nie miałem wcześniej takiej styczności. Dzięki tym zajęciom naprawdę bardzo dużo się nauczyłem i to nie tylko tak od podstaw, ale również tych bardziej zaawansowanych rzeczy.
Staraliśmy się nie tylko przekazywać wiedzę naszą, ale też konfrontować doświadczenie wszystkich z grupy.
Dużo ludzi, którzy tak jakby podzielają moją zajawkę i mogę się cieszyć z tym razem z nimi.
Poznałem bardzo dużo ludzi, którzy zajmują się muzyką w tym mieście, co umożliwiło mi dużo współpracy, jak i również zapoznanie się z ludźmi, którzy mają swoje własne studia.
I bardzo nam się podobało, z jaką otwartością uczestnicy podchodzili do tego wszystkiego, do materiałów, które im przygotowywaliśmy, ale też do praktyki, jaką odbywaliśmy na każdych zajęciach.
Miałem przynajmniej co robić po pracy.
Wielokrotnie była to też również wymiana po prostu opinii, zarówno o muzyce, jak i o świecie, wymiana refleksji w właśnie muzyczny sposób.
Nawet prezentowanie swoich umiejętności i konfrontowanie w jakiś sposób ze sobą.
A chłopaki, którzy przychodzą jako nowicjusze, są od razu traktowani jako starzy wyjadacze. Nie ma tam czegoś takiego, że się wyśmiewamy z tego, czy umiejętności twoje są wysokie, czy też niskie.
Warsztaty są fajne.
Bardzo spodobała mi się atmosfera.
Czuć tutaj tą luźną po prostu atmosferę.
Fajni ludzie, fajna atmosfera, polecam.
Sami swoi.
Dokładnie tak. Te rzeczy na pewno będziemy w jakimś stopniu kontynuować teraz jeszcze po warsztatach. Z chłopakami będziemy się spotykać. Jest to pewna grupa ludzi z pasją, ludzi z pewnego rodzaju zainteresowaniami.
Pozwólmy muzyce wybrzmieć.
Co tutaj, to freestyle na wolno, nasze szybkie życia są nagrywane w slow-mo. Płynę z bitem i czasem płynę pod prąd, chociaż to jest Olsztyn, a rap jak Toronto. Poznałem kilku ludzi, każdy charakterny, każdy z nich ma talent i na rap grę ostrzą zęby, ej. Czasem w głowie pustka, no i jeszcze mętlik, jednak może moją zwrotę se kiedyś zapętlisz, co nie?
Ja i te rozrabiaki jak gang Olsena, choć nie mamy zamiaru na cel tu banku obierać. Każdy jest filozofem lub daje poemat, przemyślenie w nas na co dzień aż nadto wzbiera. Mamy ten lemonade w ciuchach, oversize, chłopaki wiedzą, że z nimi się dobrze gra. Jesteśmy za wysoko, nic już nie ściągnie nas i robisz to niepotrzebnie, bo akcja jest podniebna. Gun.
Każdy z nas ma swoisty styl, łączy nas jedna szkoła. Mamy tu młode koty, producenta, filozofa. Nawijam se 4 lata, idzie coraz lepiej, popatrz. Cypherowa mowa trafia prosto w serce, nasza oda, oda do radości i do spontaniczności. Ja wpadam zawsze, jak coś wleci w głośnik. Na wolno podbit, nasza flota zawsze wbija w porty. Cypher da energii, więc swoje siły połączmy. Nester.
Cypher, temat jest gorący, gorący jak ja, gorący jak tosty. Takie z serem i szynką, więc lecimy na szybko. Albo raczej na wolno. Freestylować w tym kraju ciągle nam wolno, więc oczekuj nas w swoim mieście. Kończy ziemniak i czeka na przejście.
Wpadam wszędzie dobre mordy ziom, dookoła sprawdzajcie te skille, jak tu ziomku wpada stara szkoła. Dobra, wpadam na tą pętlę, ziomku mam kminę, jak robimy te freestyle, to zawsze będą tu dymy. Wiesz czemu ziomku, skumaj, mam w racji, bo to kółko freestyle'owe, niewzajemnej adoracji. No i wiesz, yo, kiedy wchodzę tak to szczerze, dlatego to zawsze ziom robimy na cypherze.
Światła gasną, spraszamy miasto, bo w naszych cypherach nigdy nie za ciasno. Frywolne style na scenie lub pod klatką, a wersy skojarz ze swoim ziomem lub sąsiadką. Spotkania bez papieru, a z czystą głową, bo freestylować jeszcze nam nie zabroniono. Może teraz ty tego mika przejmiesz, a każdy cypher da energię. Gun.
Jeśli chodzi o mnie, tej przestrzeni nie zabierzesz, więc ponad dekadę na scenie z mikrofonem brnę. Ej, kto ci dał ten zastrzyk flow i stylu? I niosę treść made in Polska. Warmia, Mazury, centralna część, konsekwencja mnie cechuje, temu jestem tam, gdzie sprzęt. Szpony wbite w ręku, jeść wolne słowo i mic test. Każdy cypher da energię, jeśli chcesz, to podejdź bliżej ty. Niosę misję, by być level wyżej z tym iść, wytrwale do przodu, bić się z Syzyfem ten styl. Ja za młodą, do dziś go tworzyłem, abyś ty, jako grono odbiorców, był w podziwie ty swój skill. Daj na warsztat chłopakom, coś ci nie idzie, nie ma sprawy, tak zadbamy, że już stąd nie wyjdziesz. Że już stąd nie wyjdziesz. Że już stąd nie wyjdziesz. Baba boy, baba boy, boy.
Chcielibyśmy, żeby ta pasja nie zniknęła wraz z podsumowaniem naszych warsztatów, ale chcielibyśmy, żeby właśnie ta pasja stała się częścią duszy naszego miasta.
Oczywiście każdego, kto chce posłuchać dobrej muzyki, dobrych wersów, czy po prostu porozmawiać, czy po prostu porozmawiać, jak najbardziej zapraszamy.
Skromność.
Możecie się kontaktować z nami gdzieś tam w jakimś stopniu na pewno się będziemy spotykać
Polecam wszystkich, zapraszam wszystkich do lajkowania, subskrybowania i w ogóle.
i na to liczymy.
Elo.
Dzięki bardzo.